Witam bardzo serdecznie z tej strony Agro Wymysłowo Games i witam w pierwszym odcinku. Dzisiaj gramy sobie, musimy trochę ściszyć w ustawieniach, bo trochę za głośno jest, efekty możemy zostawić.
Jeden. Jeden.
Dobra, tak może być. E, mamy cztery opcje do wyboru, ale mecze nie będziemy, mecze nie będziemy wybierać, bo to jest tragiczne. Wybieram mistrzostwa w toku, nie. Mistrzostwa? Nie.
Witam Państwa na naszych wspaniałych mistrzostw.
Zamknij A P.
Żółte kurczaki.
Dobra. Wybieramy oczywiście po wybranych parametrach. Ta ma czynność dziewięć.
Żółte kur...
Ta też ma dziewięć. Ym. Tak, tak patrząc, to najlepsza jest...
Żółte kurczaki, by nabrać krzepy, jedzą buraki.
Weźmiemy z tą najlepszą celnością, czyli weźmiemy F C Turtelone.
To zgrana ekipa.
F C Turtelone weźmiemy. I dzisiaj zagramy sobie pierwszy mecz.
Witam wszystkich na żółwim stadionie. Bardzo ładny stadion, zadbany. Już za chwilę na tym właśnie stadionie zagrają F C Turtelona i Frogen Leverkusen. Bardzo ciekawie się zapowiada, tym bardziej, że... Yy, ale to tajemnica, której nie mogę zdradzić.
No, ciekawy ten komentator. Tak przy okazji to ja mam wersję z, y, wziętą z internetu.
Banano! Żółwie długo ostatnio trenują. Zico precyzyjnie podaje do Wita. Podanie? Rogler. Wybija ślizgiem piłkę spod nóg. Banano? Podanie?
Albo czekaj, chwila. Ściszymy całkiem tego komentatora, żeby wam nie przeszkadzał. Muzykę możemy zostawić. O. Teraz możemy kontynuować. Teraz on już tak mówi, lep-, będzie lepiej teraz. I będziemy teraz grać. Oczywiście wybrałem F C Turtelone ze względu na wysoką celność, bo gram oczywiście na poziomie wysokim. O, już zaczynają się trudności. No to poziom wysoki i nie należy oczekiwać czegoś porządnego. Kurde. Teraz trzeba szybko do przodu strzelić. O nie, i nie strzeliłem, ale mam róg. Nie wiem, wyceluję gdzieś tutaj. No, nie udało się. Ale może teraz spróbuję tego. O, też było blisko.
Idziemy do przodu. Może zrobimy ten taki zwód. Kurde, nie udał się. O, kolejna poprzeczka. Teraz może my strzelimy. Nie strzeliliśmy. Ale było bardzo blisko. O, jest out. Idziemy tu, szmyrgniemy piłkę temu. Się ustawi w odpowiednim miejscu. O, tu. Niech teraz... Kur... Jak to może... O! Wyparłem atak. I teraz... Nie! Ale mam ciężkie drużyny. Teraz szybko piłkę brać. No, jak to możliwe? Nie! Już było blisko. Może teraz się da strzelić. Jest! Strzeliliśmy bramkę. Jest jeden do zera dla F C Turtelony. O, wydawało mi się, że strzelam już. Mam dobrą celność. O, już mamy pierwszą połowę za nami. A to zwiastuje dalszy sukces. Na razie prowadzimy jeden do zera. Robię takie krótkie mecze po dwie minutowe, żeby, żeby nie przynudzać. Aby były szybkie. A poza tym komentarz papugi też nie jest za bardzo. Kurde! Komunistyczne żaby. O, kolejny raz mają róg. A nie, to mnie my nie mamy rogu, tylko żaby. Dobra. Żaby podałem do siebie. Dobra, i tak nie przeparły ataku. A chociaż teraz nie. I teraz za piłka. Ale jednak strzelili na out. Coś mają chyba słabą celność te piłkarze. Coś czuję, że jak będą następne drużyny, to będzie trudniej. No. Dobra. Ale co najmniej żaby mają bardzo dobry refleks. To, to trzeba potwierdzać. Niby szarkę Sharksów wybieram najczęściej, bo mają największy... Nawet na wysokim by sobie świetnie poradzili.
O, mamy jeden do zera. Na razie skromnie. Spróbujemy strzelić im. No kurde, nie strzeliliśmy im. O, może teraz. Zabierzemy im tą piłkę, czy nie? Szup. Chyba nie zabiorą nam teraz piłki. A. Dobra. Idziemy dalej. Dobra, może na, nabijemy tego supera. Żeby było... O, mamy. Kurde, co ja zrobiłem? Nie! I S, S, S. O, o mały włos. A, wygraliśmy. Było skromnie, no ale my to wygraliśmy mimo mniejszym posiadaniem piłki i strzałów. I prowadzimy w tabeli. Mimo że wygraliśmy z nimi y, jeden zero. To może zagramy może jeszcze jeden mecz. Dla rozluźnienia. O, teraz gramy na kurzym, jak to mówi ten komentator, na kurzym stadionie, czy kurza ferma. Byle co to znaczy, że koza podbiegnie, a to niepotwierdzona informacja i tak dalej. A, teraz nie mogę przewijać. Powtórek nie lubię jako tak. O, przerzucimy. O kurde, mają dobry refleks. O ty kurde. Przechwycili tą piłkę. Ale my przejęliśmy teraz. I strzał. Teraz mogą nam strzelić zaraz. Dobra. Więc lecimy dalej. No teraz my aut wykopaliśmy. Już kurde, szybko przejmij tą piłkę. No i po co ty ją wykopywałeś? Dobra. Mniejsza z tym.
Teraz idziemy. Może teraz strzelimy. Kurde, jakie oni mają dobrego bramkarza. No ja nie mogę. Nie wierzę, że nam strzelam. No ty kurde. O nie, szybko, szybko. Ale oni mają szybki refleks. Ale oni na szczęście na aut strzelili. Dobra, teraz idziemy do przodu. Może spróbujemy się podbliżyć do... Kurde. Bardzo trudno im strzelić z, pra... z lewego rogu. Na razie jest zero zero. Kurde, jest out znowu. Dobrze grają. Dobra, całe szczęście wykopaliśmy na out. Ale oni, całe szczęście, nie udało im się wybić. Ale teraz idziemy do przodu. Strzelam! Nie. Musimy strzelić z roga. Może to jest jedyny nasz cel. Żeby być, bo mogą nas ograć. Ja nie mogę, oni nam strzelili. Ja nie mogę. Kurwen. Teraz spróbujemy. Z roga. Noż kurde, out! Kolejny out.
Dobra, ale na szczęście możemy się jeszcze wyratować z tej przykrej sytuacji. Kurde róg! Kurde w ścianę. No, jak on to zrobił? Ja w to po prostu nie wierzę. Ja w to po prostu nie wierzę. No. Może chociaż spróbujmy zro... No nie! Nie kurde, znowu to samo. Ale szczęście, że obronił. Szybko, szybko, ślizg, ślizg. O, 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 będę pewien. I teraz strzel kontaktową. Jest. Teraz dwadzieścia jeden sekund do końca. No, jak oni to zrobili? Mam nadzieję, że trzeciego gola mi nie strzelą. Blisko było. Ale możemy włączyć turbo. No. Jest! dwa dwa. Zakończyliśmy remisem. I koniec już.